Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Dawid. Mój kanał YouTube Dawidadb. Dzisiaj po co tutaj nagrywam? Dobre pytanie. Już wiele czytałem na YouTube podsumowanie Wishu, Spotify. I teraz czytam podsumowanie YouTube 2003 roku. Ciekawe jak dużo. Zobaczymy jak poradzimy sobie. Oglądamy sobie co ciekawe. 3, 2, 1. Oto siła otrzymałem email. My on YouTube 2003 Dawidadb. W YouTube od 2004 roku. Gratulujemy fantastycznego 2003 roku w YouTube. Zobaczymy, co się udało się osiągnąć podziel się panami najważniejszymi sukcesami za pomoc hordy. Się rób sud ekran YouTube. Już czytałem reakcję przy tym to mi mówił gratulacje. Nasze bardzo ciekawe. My on YouTube 2003. Dopiewałam nowy YouTube subskrypcja 371. Dziękujemy bardzo. I ponad wyświetlenia 68 tysięcy. Wow! Wszystko postarałem się fajnego. O tak.
Patrzę, co tam się je. Przesłano filmy 170, ale za ciężkiej pracy. Wszystko pracowałem samemu robić film, montażu, muzyczka. Naprawdę super. Dziękujemy za fajnego oglądałem film. Postaram się robić jak najwięcej filmów. Poradnik, bo to ludzie poszykowało za pomoc. Komentarz 1082. Przykro mi, ja nie opowiadam wasz komentarz, ale się postaram się komentarz od 2004 i robię przerwa i będziemy robić tego komentarz po kolei. 2001 tysięcy polubienia. Jesteście nie po prostu niesamowicie. Naprawdę bardzo dziękuję za łapę w górę. Najwięcej ludzie oglądają. Niesamowite moje drodzy. Utopia 262, bo ja szukam reakcję oraz Facebooku. No. Najwięcej ludzie oglądają, najczęściej oglądamy film z tego roku. Najpopularniejszy film około godziny oglądania pieśń. Grałem sobie ultra hobby w Jasieny Kurze, a ta najnowsza czytam cały full. Najpóźniej chor polubienia 288. Jestem po prostu szalony i tańczy. Wow! I na żywo. Najpóźniejsze transmisja na żywo. Kometa 56. Gramy z Minecrafta 4 5 2. Nasz dom został przeniesiony nowej mapy Minecrafta. Tak nie nagrywałem na żywo, ale masz wiele powód do przedowa. Od pierwszego lat programie partii YouTube ceny wypłynę pracę tobą. Jesteśmy ciekawi, co jeszcze uda ci się osieka. Aż tyle wydarzyło w tym roku. Wszedł twoja osienka, poszykuj, nagrywaj film, choty o nasza hakiem, my youtubery i nie możemy doczekać, aby zobaczymy osieka w 2004. Dziękujemy za oglądanie. Bardzo dziękuję za łapę w górę, komentarz, spektrania. Wow, wielka brawa! Niesamowite moje drodzy, to pięknie wspomnienia 2003 od pierwszego. Ja wszystko starałem się, postarałem się lepszej jakości. I tak się dziękujemy za uwagę i tak wygląda podsumowanie YouTube 2003. Do zobaczenia nowy rok i zobaczymy się jeszcze lepsze, jeszcze coraz lepsze. Postaram się robić film.
Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie zapomnij na moje na Instagramie Dawidadb. Cześć.